Panie burmistrzu, czy udostępni pan Poczcie Polskiej spis wyborców?
Pani redaktor, na dzień dzisiejszy chciałbym naszych mieszkańców uspokoić. Ja jako burmistrz miasta nie mam podstawy prawnej do tego, żeby udostępnić takiego spisu. Szanowni Państwo, RODO obowiązuje nas. Ja jako burmistrz miasta jestem człowiekiem, który jest odpowiedzialny i na dzień dzisiejszy w żadnym wypadku takie informacje z miasta Świebodzice nie zostaną udostępnione. To, co mi wiadomo, Ministerstwo Cyfryzacji udostępniło, ale myślę, że to będą osoby odpowiedzialne za to. Ja jako włodarz tego miasta pozostawię te dane u nas w naszym mieście. Chciałbym z, tej, z tego miejsca poinformować Państwa również o tym, że wpływają rezygnacje z komisji obwodowych i na dzień dzisiejszy gmina Świebodzice nie ma ani jednej komisji obwodowej w naszym mieście.